Wciela się pani w postać dziennikarki śledczej Agnieszki, którą dotyczy dosyć bardzo trudna historia. Jaka?
Tak, jest to przede wszystkim opowieść o osobistej tragedii, o matce, która traci swoje dziecko. Bardzo moim zdaniem dramatyczna historia, ale też osobista. Jesteśmy blisko tej kobiety, wiem z doświadczenia i własnego, co ja kocham oglądać i też co widzowie dają mi znać, że lubią oglądać. To są historie dramatyczne, które pobudzają nasze emocje i czasem doprowadzają nas do łez. I to jest taka historia serialu, który opowiada o tragedii, ale też o próbie i o takim pytaniu, czy da się z tego wyjść, czy da się o tym zapomnieć i jak dalej żyć. I no, to jest naprawdę takie głębokie, poruszające kino.
Jest to postać na pewno trudna, o dosyć dużym ładunku emocjonalnym. W jakich kategoriach rozpatruje pani to wyzwanie, bo na pewno nie jest łatwo z miejsca wejść w taką rolę.
No, to jest chyba taka jedna z trudniejszych emocjonalnie ról, które mogłam zagrać do tej pory, dlatego że Piotrek Trzaskalski, reżyser, on zaplanował ten serial tak, że w każdym odcinku i w każdym też, no tam są pewne, przechodzimy z bohaterką przez różne wydarzenia, no to one są naprawdę bardzo dramatyczne i no i tam są, no przechodzimy przez ze mną i ja przez nie przechodzę, przez trudne emocje, ale czasem o to chodzi w kinie, żeby nie było lekko.
Pomysłodawcą i scenarzystą tego serialu jest Igor Brejdygant, człowiek odpowiedzialny też za takie produkcje jak Rysa, Szadź czy Układ. I kiedy on pisze książki, to głównie pisze książki o kobietach, gdzie głównymi postaciami są właśnie kobiety. Jak pani ocenia ten trend, że także powstają seriale o silnych kobietach?
Mnie się wydaje, że chyba już dojrzeliśmy wszyscy do tego, że my chcemy iść i za męskimi bohaterami, i za żeńskimi bohaterami i chcemy też mieć swoje odpowiedniki w kinie. I tak jak był przez bardzo długi okres takiego monopolizmu na męskie postaci, to teraz my też poznajemy dużo kobiecych odpowiedników tych postaci i to dobrze. Kiedyś to się wszystko wyrówna. Teraz przyszedł czas na kobiety i jesteśmy głodni takich bohaterek, więc ja z przyjemnością mogę takie grać i patrzeć, jak dziewczyny grają takie bohaterki. To jest po prostu się świetnie ogląda. No. Ostatnio fantastyczny serial, który widziałam, to jest Mare z Eastwood z Kate Winslet, która gra takiego typowego męskiego bohatera, którego, no nie wiem, kilkanaście lat temu oglądaliśmy w serialach i to był naprawdę facet zmęczony życiem, który po prostu przeżył jakąś tragedię i ma depresję. No to teraz widzimy taką bohaterkę kobiecą, że my wszyscy przeżywamy to samo i fajnie to widzieć w różnych odsłonach, męskich i damskich, dlatego że telewizja i kino przybliża nas pomaga nam też znieść pewne emocje, które przeżywamy.
I też mając takiego bohatera na ekranie, my możemy w jakieś przejść to swoje własne oczyszczenie prywatne.
W obsadzie serialu Łukasz Simlat, Marcin Kowalczyk między innymi. Jak pani się współpracowało z tymi bohaterami, z tymi osobami, z tymi aktorami?
Strasznie, po prostu ich bardzo nie lubię i nie chciałabym się z nimi grać. <laughs> Nie no, się na maksa ucieszyłam, że panowie po prostu się zdecydowali i że zagraliśmy w tym taki trójkąt emocjonalny. No są jeszcze naprawdę wspaniali aktorzy z nami. Mam bardzo fajny wątek z Olafem Lubaszenko, który gra mojego przyjaciela. Więc bardzo ciekawa, no Ada Chlebicka grająca moją siostrę i Mateusz Janicki mojego szwagra. Też to było bardzo ciekawe przeżycie. No i też taka przyjemność aktorska móc grać z kolegami, których się samemu podziwia na ekranie, więc to jest spoko.
Co widz może zaczerpnąć dla siebie? Bo trochę rozmawialiśmy o kobietach, że w końcu widzimy serial o kobietach, a co tak może ogólnie widz zaczerpnąć?
No to jest taka opowieść o rodzinie, o relacji. To są też trochę takie małe zbrodnie małżeńskie, co się dzieje z parą, która przeżywa tak głęboki dramat jak utrata dziecka. Czy oni potrafią być znowu szczęśliwi, co zakopują pod dywan, co ich łączy, a co ich dzieli, co się dzieje, kiedy przychodzi ta trzecia osoba do relacji. No Igor Brejdygant naprawdę świetnie łapie te małe dramaty, które budują strukturę dobrego serialu. I tam jest bardzo dużo podtekstów. My opowiadamy o tak różnych emocjach tych ludzi, że to się z ogromną przyjemnością grało. I że miałam jeszcze reżysera, który tak to doskonale rozumiał i tak to łapał w punkt, że myśmy tam po prostu czuli się bardzo zaopiekowani na planie i dzięki temu, ja oczywiście nie znam jeszcze efektów, bo skończyliśmy zdjęcia niecały tydzień temu, bardzo intensywne i męczące, ale na planie miałam takie przekonanie, że Bartek Bieniek to fantastycznie świecił i on jest wspaniałym operatorem, zrobił innych ludzi ostatnio. No jest po prostu bardzo zdolny i to była sama przyjemność z nimi pracować nad tak trudnym tematem dla mnie jako dla aktorki, bo jednak ten cały serial się opiera na tej matce, która musi przejść przez te wszystkie doświadczenia i dowiedzieć się tego, co tam ma być w tym serialu. No nie mogę Państwu zdradzić, nie mogę być spoilerem.